Witajcie! Przedmiotem dzisiejszego odcinka będzie kamień księżycowy. Kamień szlachetny, który od wieków fascynuje swoim tajemniczym blaskiem. Ale jak to możliwe, że świeci, choć nie emituje światła? Zanurzmy się w świat geologii i chemii, aby odkryć tajemnicę jego niezwykłego połysku. Czym jest kamień księżycowy? Kamień księżycowy to minerał należący do grupy skaleni, jednej z najważniejszych grup minerałów w skorupie ziemskiej, stanowiąc jej aż 60%. Jego główne odmiany to ortoklaz o wzorze chemicznym KAl-Si3O8 oraz albit o wzorze NaAl-Si3O8. Te dwa minerały często mieszają się w nim, tworząc strukturę warstwową, czyli glinokrzemian sodowo-potasowy. Na moim okazie widać także ciemny biotyt. Zanim przejdziemy do tajemnicy jego blasku, spójrzmy na jego właściwości fizyczne. Twardość waha się w przedziale od 6 do 6,5 w skali Mohsa. Można go zarysować ostrzejszymi minerałami, np. kwarcem. Gęstość waha się w przedziale od 2,56 do 2,62 g na centymetr sześcienny. Połysk to szklisty do perłowego, a przełam nierówny bądź muszlowy. A jak reaguje chemicznie? Jest odporny na większość kwasów, ale pod wpływem długotrwałego działania wody i wietrzenia może się powoli rozkładać. Najbardziej rozpoznawalną właściwością kamienia księżycowego jest jego połysk, czyli adularescencja. To właśnie ona sprawia, że światło wydaje się przesuwać pod jego powierzchnią. Jak to działa? Adularescencja występuje dzięki unikalnej warstwowej strukturze. Naprzemienne warstwy ortoklazu i albitu mają różne współczynnika załamania światła. Gdy światło wnika do wnętrza kamienia, nie przechodzi prosto przez niego, lecz zostaje rozproszone i odbite między warstwami. To powoduje interferencję fal świetlnych, czyli nakładanie się ich i wzmacnianie. Efektem tego jest pojawienie się delikatnego, niebiesko-białego blasku, który wydaje się przesuwać wewnątrz kamienia. Nie wszystkie kamienie księżycowe wyglądają tak samo. W zależności od składu i miejsca wydobycia możemy wyróżnić kilka odmian. Klasyczny niebieski kamień księżycowy o intensywnej niebieskiej adularescencji, najcenniejszy głównie z Sri Lanki. Tęczowy kamień księżycowy, czasami mylony z labradorytem, który ma wielobarwną iryzację spowodowaną wyrostkami ilmenitu, czyli tlenku żelaza tytanu FeTiO3. Kamień księżycowy to jeden z naprawdę interesujących minerałów w naturze. Ale jak widzicie, jego blask to wynik czystej nauki. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.